No hejka, hejka, dzisiaj dzień piąty. A jak myślicie, ja troszkę się boję, że jutro będą większe prezenty, bo są Mikołajki, a, a dzisiaj, że przez to będzie tak słabiej. No ale nic, e, próbujemy. Już zaczynamy od tego e, Horses, tylko to jest dziewięć. Czekajcie, muszę go przesunąć. Dobra, i tutaj mamy otwórz piątego grudnia. Więc otwieramy i mamy piąteczkę. Jest duże pudełko. Fajne, jak każde. I teraz słuchajcie, duże i puste. O! Skarpety następne, ale okej. Skarpetki są zawsze okej, bo to jest, jak wam mówiłam, lubię takie praktyczne prezenty. Niebiesko-szare, więc też spoko. Ładniejsze są według mnie te z Horse Brandsa, ale, ale jest okej. W moim rozmiarze, nie no, klasa. Super. Horses dzisiaj. Git, mamy skarpety. No, teraz Horsebrands, który tak wysoko postawił w tym roku sobie poprzeczkę. Uff. Coś tam jest, słuchajcie, z zamkiem. Czy to jest etui na paszporty? Ej, spoko, planowałam sobie kupić. Już wam mówię. Tak, tak, etui na paszporty. Ej, no super. Szare, tak, no bo już wiemy, że to jest ta kolorystyka tegoroczna. Super, super fajnie, mega, mega się cieszę w ogóle. Jezu, jakie fajne prezenty, no. Same praktyczne, które mi się przydadzą, więc rewelacja. No tak naprawdę, no oprócz cukierków Horses, bo cukierki to mogą być w małych kalendarzach jakby może, a nie w takim. No ale oprócz tego cynku, no to mamy, zobaczcie, już same fajne rzeczy. Spoko. No i teraz nasze kosmetyczne kalendarze. Ósmy, piąty. Czekajcie, muszę zmienić rękę, bo...
Nie, znowu krem do rąk dla jeźdźca. No, ja już wam mówiłam, jakie mam zdanie na temat kosmetyków dla jeźdźca w kalendarzu końskim. Więc no trudno, no trudno. A możecie sobie porównać jakby dwa produkty i potestujemy może za to, który jest lepszy, czy Effol, czy Overhorse. Mm. No zobaczymy. Dobra, wraca Effol na swoje miejsce efolowe. I został nam ostatni, numer cztery, pięć. Krem się na mnie obraził i spadł. Jakieś pudełeczko. Ej, pasta do butów. Wystraszyłam się, że jest brązowa, ale na szczęście jest bezbarwna. Bezbarwna, może dzisiaj wyciągnę oficerki i potestujemy. Także same fajne prezenty. Jeszcze Wam otworzę, zobaczymy ją może w takiej tubce z gąbeczką. Spoko. Jest dobrze. Jest dobrze. O. Dajcie znać, jak Wam się podobało. No mi bardzo, jestem mega zadowolona. No Horse Brands na czele. Strasznie się cieszę, bo wahałam się, czego kupić po zeszłorocznych słabych prezentach. Także super. Pozdrawiam, pa pa.